Witam wszystkich bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witajcie, moi drodzy. Jest 6 czerwca 2019 roku, czwartek, moi drodzy, i potwierdzono wiadomość: o godzinie 9 rano rozpocznie się downtime, czyli wyłączenie serwerów w celu wprowadzenia patcha 9.20, który wprowadzi troszeczkę zmian i wprowadzi również ten nowy item, butelkę strefy, czy jak ona się tam nazywa. Także jutro będziemy mieli szansę się pobawić tymi nowymi przedmiotami. Jedna z takich ciekawostek, z takich ciekawszych informacji to to, że sklep zostanie wyłączony godzinę przed samym patchem, czyli o godzinie 8 waszego czasu i o 9 zostaną wyłączone serwery i trzeba będzie ściągnąć aktualizację. A my lecimy, moi drodzy, ze sklepem. W sklepie mamy panią Akuku. Wróciły klauny, które są, Jezu, straszne. Ja normalnie mam dreszcze, jak widzę te klauny. Tak jak to dziś ostatnio słyszałem, Stephen King wyraźnie wyleczył wszystkich z klaunów ostatnio. Oczywiście one mają dwa style. Taki normalny i taki trochę jeszcze bardziej creepy. I do tego mamy, do pani Akuku również w zestawie mamy pana Dobranoc. Też z takim balonowym plecaczkiem. Też w dwóch stylach. Normalny i creepy. Mamy piszczący kilof. I to wszystko w tym zestawie. Mamy kolczastą konwojentkę. Jest kaktusem i zachowuje się jak na kaktus przystało. I kujący kilof. Jak również w sklepie jest dzisiaj emotka Jestem kaktusem. To jest emotka stania w jednej, stania nieruchomo. Jeżeli ktoś naprawdę potrzebuje na to wydać pieniądze, to jak najbardziej, jak najbardziej polecam. XPLOZJA. To jest ciekawa skórka, bo tak naprawdę to nie wiadomo, co to jest. Czy to jest bomber jakiś, miner. Ma minę na plecach, nie ma nogi, kajdany na drugiej nodze, kajdany na rękach. Terrorysta bomber. Cholera wie. Część zestawu krótki, krótki ląd. W tym samym zestawie mamy również zbierak, który się nazywa odłamek. Zbierak jest całkiem interesujący. I to chyba wszystko.
Nadal mamy promocję stopni karnetu w sklepie. Mamy również obserwację, czyli naszego snajpera, snajperkę. To jest zdecydowanie kobieca skórka. W niebieskim takim kapturze maskującym i oczywiście z karabinem snajperskim na plecach, z lunetą. Bardzo fajna rzecz. Plecak nazywa się Uprząż celownikiem. Wypatrzysz wszystko jak zawodowiec. Fajna rzecz. Komando płetwy. Zanurkuj prosto w środek bitwy. Kilof Krakena z zestawu morskiej głębiny. Też całkiem fajna rzecz. Taka bardzo nietypowa. I ostatnią rzeczą w dzisiejszym sklepie jest króliczek. Ciekawa emotka. Ale można się poruszać z nią, więc można różne ciekawe rzeczy z nią wyprawiać. Dobrze, i to by było wszystko na tyle. Nie wiem, czy ten sklep się zmieni, czy nie. Chyba się nie zmieni po wejściu patcha, ale na wszelki wypadek zajrzyjcie, może będą jakieś nowe ciekawostki. Ja zapraszam wszystkich, jest czwartek, więc odpoczywam troszeczkę. Zapraszam wszystkich na piątek, na mecze od 14 na mecze w Fortnite'a. Czwartek wieczorem być może Surviving Mars, ale to wszystko będzie zależało od tego, czy zdążę się wyrobić ze swoimi sprawami. Jeżeli mi się uda, to odpalę jeszcze Surviving Mars, bo tam nagrywamy odcineczki z terraformowania Marsa. A jeżeli nie, to na piątek zapraszam wszystkich na Fortnite'a i potem wieczorem na Uncharted. Dziękuję, trzymajcie się. Do zobaczenia. Hej, hej.